Co powiecie na zaklęcie, które uśpi Toralei na 200 lat?
Zbyt drastyczne. A co z zaklęciem, przez które będzie miała łaskotki?
Za mało drastyczne.
A co z zaklęciem, które zacznie wojnę między blaskiem i mrokiem, dobrem i złem, yin i yang? Wojnę, która przyniesie chaos na zawsze!
Nie.
Okej.
Mam! Ten czar nazywa się Nie puść pary. Eliksir nie da ofierze wydać sekretu, bo przy każdej próbie natychmiast zacznie gdakać. <laughs> Uwaga! Rzuć czar tylko raz, bo inaczej ofiara będzie gdakać aż do samego końca swojego życia. O jacie!
To ją powstrzyma.
Tylko jak znaleźć wszystkie składniki?
Do twoich usług, droga wiedźmo.
Znajdź najsilniejszy smrodek roku.
No, trening sztos! Tak się spociłem, że muszę spalić swoje ciuchy.
A pożyczę to na trochę.
Okej, ale powiedz wszystkim, że to jest mój smrodek.
Prawe ucho gargulca.
Cześć, jestem Franki. Może odrobineczkę szczypać.
Nasz stuletni trupi kwiat może zakwitnąć jedynie po 100 latach uważnej opieki. O! O!
To tylko zwykła rzeźba.
To może trzeba iść przeczytać całą książkę, żeby lepiej ogarnąć temat. A wcale nie mówię tak, bo strasznie chcę ją przeczytać.
Jesteśmy tak blisko. Mojej mamy nie ma już 10 lat. Nie chcę czekać, a głupia rzeźba nie stanie mi na drodze.
Co zrobiłaś?
Yo, Franki! Co tam?
Biegam sobie z Totosiem. Próbuję coś sobie przypomnieć.
Jakieś wspomnienia?
Może być otwarty tylko podczas pełnego zaćmienia księżyca, gdy jest Rada Potworów i są wszystkie talizmany. W innym razie otwarcie portalu może wywołać światową katastrofę. <gasps> Otwarcie portalu może wywołać światową katastrofę!
No to było dość słabe.
A Clawdeen może chcieć to zrobić, żeby znaleźć mamę. Co toż? Do nogi! No chodź, Deuce!
To pewnie labirynt, o którym czytałem w książce. W książce, czytania której nie miałem nawet szansy dokończyć.
Chyba powinniśmy wrócić do biblioteki i skończyć tę książkę, a później tu wrócimy.
A dużo później.
O nie, jesteśmy blisko. Mama pewnie zostawiła mi wisior, żebym znalazła tę szkołę. No a teraz nareszcie wiem, jak możemy ją odnaleźć.
Ach, okej. Moim zdaniem spotkania rodzinne są potworzaste. Chyba mamy do pokonania labirynt, Minot. O! A jeśli zrobimy to mega szybko, będę wam potworzaście wdzięczna.
Zacznę jeszcze raz. Okej, powiem wam to. Jestem autystką i nie lubię hałasu.
Przepraszamy cię, Twyla. Nie mieliśmy pojęcia, że komuś ta muzyka może przeszkadzać. Pamiętam z wycieczki do nawiedzonej opery, że ty nie lubisz głośnej muzy.
Tak, biblioteka wydawała się pusta w ciągu dnia, bo wszyscy poszli spać.
No właśnie! Jest tu cicho, dlatego mogę czytać 1054. książkę. Czy wiecie, że każdy potwór w oryginalnej Radzie Potworów miał talizman ze specjalną mocą? Jak twój wisior!
Zaraz, czytałaś gdzieś o księżycowym kle?
Tak, w podstawach talizmanów. Czytam w kolejności alfabetycznej. I nie doszłam jeszcze do wilkołaczego życia, ale pewnie jest tam też coś o księżycowym kle.
O wow, kurczę, ale ty masz mózg!
Nie, Claudine. Rodzice mówili, że nie można tak komentować czyjegoś mózgu, chyba że jest czyściutki. Voila!
W sensie, że chętnie posłucham, co wiesz. Dołączysz do nas, Twyla?
O tak, koniecznie. Dołącz do straszy nocowania. Opowiesz nam wszystko, co wiesz o historii?
Nie wiem wszystkiego. <laughs> Jeszcze. Zostało wiele książek, ale chętnie do was dołączę.
Tym razem postaramy się być cicho.
No jasne! Będę ciszej.